Zawody wędkarskie koła 45 Racibórz Miasto o mistrza koła. Dzień pierwszy. Niewiele nas jest.
A jak on był, żył, to było, ja mówię tak, ale to
Jedzie jeszcze Wołek Mirosław!
A Wołek się
Na Śląsku. Oni zatrzymali prawnika, muszą skonsultować z prawnikiem i tego, nie? Z prawnikiem, że muszą skonsultować. Tak się skonsultowali z prawnikiem, nie? Zapłaciłem tutaj w starostwie 10 zł i była karta na nowo zrobiona i było wszystko. I to jeżdżenie, nie? Ja bym miał wolne wziąć, nie? To mi też.
Bo ja wcześniej poszedłem, zapytałem, powiedzieli mi, szkoła jest ten i powinniśmy zmieniać.
Zapisałeś? Wołka?
Mirek sam.
Poleciała, kurczę.
Siódma, dokładnie, prezes.
Tego.
Dokładnie. Znaczy nie, on może mi wcześniej 2 minuty.
Prezes dokładnie, można kolegę prezesa, to można kolegę ustawić dokładnie.
Bo jak zwykle, nie? Płoć.
Ale
No, wszystkim powodzenia życzę.
akurat tak wyszło, że 19 stronie.
Jeszcze może minutę ciszy. Umarł kolega, prezes koła z Rydułtów.
Pierwsze numerki, kolega
Numerki to są tu. Jedynka, dwójka jest z tamtej strony zatoki. Tam ta zatoczka co jest, nie?
To znaczy na samym końcu jest jedynka.
Jedynka, dwójka tam. A tu jest akurat, tutaj mamy 19, 20, ostatni numer. Tutaj już nie siedzimy, tu są dwa numerki. A tak wszyscy na tym prostym brzegu się mieścimy. Także mniej więcej warunki będą mieli wszyscy jednakowo. Deszcz w twarz. Jański wojownik. Jutro druga tura, bo nie wszyscy chyba jeszcze wiedzą, może bo taka na codziennej mamy.
No dowiaduję się, że akurat teraz, no akurat no znowu kolega prezes mnie wprowadził w błąd, bo nie byłem sam osobiście sprawdzić, to się przyznaję bez bicia. Powiedział, że jest zarośnięte, a się dowiaduję, że podobno krata jest bezproblemowo do rozegrania zawodu.
Co, to jeszcze jesteśmy.
Ale już teraz wody nie zamkniesz.
Musiał pojechać, Obejrzeć.
no. Nie, wody, nie, to teraz go przyznaję się bez bicia, a...
Koledzy!
Dobra.
Siódmy był i wygrał. No co?
Patryk spasuje dzisiaj. Wołek już jedzie, już jedzie.
Patryk w życiu. Po trupach do przodu. Kto ma jechać na okręgowe?
Wszyscy mogą być trupami, ale ja muszę coś
Młody ma jechać na okręgowe. Roland, ty. No co?
Uwaga, bo nagrywają. Ukryta kamera.
Seba to już tak nie bardzo, bo to już nie jest taki młodziec. Także to już tak już
lekki emeryt.
No nie taki lekki, nie przesadzaj.
Młodzian.
Nie, cały czas, cały 3 godziny czas.
Lekki emeryt, ten. Lekki emeryt.
Ja 70 lat.
No tak, ale to tak, czy tak, to ja bym był 15.
Nie wiem, po co ten się tam w ogóle
Ja był 15, A ty nie wiem, on jeszcze 16, bo to 1200, a ja 1400.
bo nie wyjedziesz.
No ale emeryt już jest.
No. No i dobrze się
Albo mu garb
Nie, no jeszcze chciałem podejrzeć, ale...
Syneczko.
Ale...
A ten zaś doping.
No mogła być.
Nie ma Maksa, to...
No właśnie dlatego już dzisiaj wcześniej przyjechałem. Witam. Cześć.
Nie, bo tam dalej nie ma więcej numerów.
Te dwa stanowiska lepsze.
Inną wersję. Na plaży jest ostatni, będzie 18.
Zaczynasz od wyspy?
Nie mam.
A tu ja tam jest teoretycznie, nie mówię po
Tłumaczy się tak.
Tutaj na tej później.
Dzień dobry wszystkim, zaczynamy drugą turę
Dzień dobry, witamy.
Brawo.
Brawo dla mnie, tak. Brawo. Przyjechałem.
Przyjechał, tak jest, jest.
To jest poświęcenie. Zaczynamy losowanie, bo nie ma co gadać.
Tak.
Która godzina? Która godzina?
Proszę.
Ej, zdążycie do za 10 siódma jest.
Nie, no bez przesady.
Za 5 ósma zaczynamy.
Tak, za... O wpół do.
Tych śruci na mnie.
No ósmej.
Nie, za 5 ósma. O ósmej zaczniemy łapać. Za 5 ósma.
Dobra, jedziemy.
Za 5 ósma. Za 5 ósma trąbimy.
Za 5 ósma.
Ostatni.
Wołek Mirosław.
Nie, od trzeciego. Od trzeciego.
Koledzy z biurka.
Zacznij od trzeciego.
Drugi wicemistrz.
Koledzy, w dniu dzisiejszym drugim wicemistrzem został kolega Lepiosz Tomasz.
Brawo!
Brawo!
Gratulacje, proszę.
A to jeszcze trzymać, tak?
Tak, przytrzymać leciutko.
Dobry.
Proszę bardzo.
Uśmiech był.
Pierwszym wicemistrzem w dniu dzisiejszym został kolega koła w Spławiku, zajął kolega Kojstura Eugenio.
Proszę panu, ej, kolego.
Trzeci. O, graba.
Lepiej by było, jakby ostatnie było powiedziane.
Ale w zeszłym roku przerka była, bo z Sebastian chociaż wygrał. Stawka taka mała była.
Podziękuj i
Dziękuję Państwu. Panu.